Hewajcie z ludziska, czas już na witackę.
Świetny występ, kapitalny, opłaciło się przyjść.
Wrażenia rewelacyjne, generalnie Hania ma fantastyczny głos.
Włosy oczywiście stają dęba i jest niesamowita energia w tym wszystkim.
Bardzo właśnie żywiołowa dziewczyna, bardzo mądre słowa piosenek i to jest właśnie takie wzruszające.
Hanka Wójciak. Jest to muzyka kolorowa, bo jest tu dużo improwizacja, z drugiej strony mantrowanie motywów. Jest troszeczkę spokojnych pieśni, a są też takie skoczne, z drygiem, wesołe, więc te wszystkie nastroje się zmieniają. I myślę, że to określenie muzyka kolorowa najpełniej oddaje to, co robimy na scenie.
Hania, ty masz niesamowity głos, jak ty wydobywasz te wszystkie dźwięki ze swojego ciała, ze swojej piersi?
<laughs> No wiesz co, trzeba właśnie przede wszystkim to zrobić i może nawet nie bardzo się zastanawiać jak. Uważam, że nasze ciało doskonale wie, jak się zachowywać. I może dlatego najlepsze koncerty daję wtedy, kiedy jestem bardzo zmęczona. Prędzej się łozędą góry z dolinami, jako się łozędzie miłość między nami. Może być tako? Może być. <laughs>
Jacek Długosz, gitara. Każdy z nas jest inny w sumie w tym zespole, każdy się inspiruje innymi rzeczami, innymi gatunkami muzycznymi. No a wspólnie powstało coś takiego i na pewno dużo emocji nam towarzyszyło.
Mamo, ja ci wyrosłam, oj
Mateusz Frankiewicz, kontrabasista Hani Wójciak. Hania to też są właśnie piosenki o miłości, piosenki o ciężkich chwilach, o tym, jak się w życiu nie układa i co człowiek wtedy czuje.
Twojego serca poszłam, poszłam.
Chyba fajnie w ogóle na ludzi wpływa takie poczucie, że, że jeszcze właśnie gdzieś takie ciepło między ludźmi jest.
Dobry głos ma, silny.
Zachwycony jestem po prostu. Na pewno będę fanem. Po prostu brakuje mi słów. Teksty mądre, przemyślane, takie głębokie. Naprawdę bardzo dobre.
Wyrosłabym zimna, jako tater skała, a biedę światową za nic bym ją miała.
Prawdą jest, że no, nie da się zrobić tego typu muzyki i żeby ona jakiś poziom prezentowała, jeśli człowiek tego nie poczuje, nie przeżyje, bo to, co my czujemy, mam przynajmniej taką nadzieję, też potem czują inni ludzie.
Będę się śmiała każdego.
Koncert na dziedzińcu Radia Kraków to jest zapowiedź waszego debiutanckiego albumu Znachorka. Jaki będzie ten album?
To jest taka kompletna całość. To jest troszeczkę taka moja opowieść o tym, co się u mnie działo przez dwa, trzy ostatnie lata. Chciałabym tylko, żeby, żeby się gdzieś tam jeszcze ta nasza muzyka przedostała w dalsze rejony Polski. To jest takie moje marzenie.
Z całej swej mocy.